Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Gdzie Bóg Król świata całego dokonał życia swojego. Gdzie Bóg Król świata całego dokonał życia swojego. Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Ta sama krew Cię skropiła, która nas grzechów obmyła. Ta sama krew Cię skropiła, która nas grzechów obmyła. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Gromadzimy się w dzisiejszy wieczór wokół Chrystusa Pana, jak Jego uczniowie na ostatniej wieczerzy. Uczestniczymy w tych samych wydarzeniach. Ten sam Pan Jezus zaprasza nas do wspólnego stołu. Weźmie chleb, wino, przemieni w swoje ciało i krew, aby nas karmić. Czyni to wszystko z miłości do nas. Zanim odejdzie do Ojca, zostawi nam testament miłości. Mimo nocy zdrady, niewierności, mimo bliskiej męki i śmierci krzyżowej. Tym testamentem jest On sam. Pozostał z nami pod osłoną znaków sakramentalnych, zwłaszcza Eucharystii Kapłaństwa, których ustanowienie wspominamy dzisiaj. Sprawia to Duch Święty, którego mocą żyjemy i poświęcamy się. Odchodząc, Chrystus zobowiązał nas do wzajemnej miłości. Zostawił nam wymowny przykład. Umywając nogi swoim uczniom, kazał kierować się tą samą zasadą miłości. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem.
W czasie tej Najświętszej Ofiary pomodlimy się za wszystkich kapłanów, którzy pracowali w naszej parafii. Dla zmarłych prosimy o łaskę życia wiecznego z Chrystusem najwyższym kapłanem, a dla żyjących prosimy o dar błogosławieństwa w ich posłudze kapłańskiej. Przeprośmy teraz Zbawiciela za nasze grzechy, abyśmy godnie uczestniczyli w Jego Najświętszej Ofierze. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. W czasie hymnu Chwała na wysokości Bogu będziemy dzwonić dzwonkami, które zamilkną aż do mszy świętej Wigilii Paschalnej. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy Świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś Najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, w chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, obchodzimy pamiątkę Najświętszej Wieczerzy, podczas której Twój jednorodzony Syn, mając się wydać na śmierć, pozostawił Kościołowi nową wiekuistą ofiarę i ucztę swojej miłości. Spraw, abyśmy z tak wielkiego misterium czerpali pełnię miłości i życia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Słuchajmy się teraz w Słowo Boże.
Czytanie z Księgi Wyjścia. Bóg powiedział do Mojżesza i Arona w ziemi egipskiej: Miesiąc ten będzie dla was początkiem miesięcy, będzie pierwszym miesiącem roku. Powiedzcie całemu zgromadzeniu Izraela tak. Dziesiątego dnia tego miesiąca niech się każdy postara o baranka dla rodziny, o baranka dla domu. Jeśli by zaś rodzina była za mała do spożycia baranka, to niech się postara o niego razem ze swym sąsiadem, który mieszka najbliżej jego domu, by była odpowiednia liczba osób. Liczyć się zaś będziecie dla spożycia baranka według tego, co każdy może spożyć. Baranek będzie bez skazy, samiec jednoroczny. Wziąć możecie jagnię albo koźlę. Będziecie go strzec aż do czternastego dnia tego miesiąca, a wtedy zabije go całe zgromadzenie Izraela o, zwie- o zmierzchu. I wezmą, i wezmą krew baranka i pokropią nią odrzwia i progi domu, w którym będą go spożywać.
I tej samej nocy spożyją mięso pieczone w ogniu. Spożyją je z chlebem niekwaszonym i gorzkimi ziołami. Tak zaś spożywać go będziecie. Biodra wasze będą przepasane, sandały na waszych nogach i laska w waszym ręku. Spożywać będziecie pospiesznie, gdyż to Pascha na cześć Pana. Tej nocy ja przejdę przez Egipt. Zabiję wszystko pierworodne w ziemi egipskiej, od człowieka aż do bydła. I, ob- i odbędę sąd nad wszystkimi bogami Egiptu. Ja, Pan. Krew będzie wam służyła do odznaczenia domu, w którym będziecie przebywać. Gdy ujrzę krew, przejdę obok i nie będzie pośród was plagi niszczycielskiej, gdy będę karał ziemię egipską. Dzień ten będzie dla was dniem pamiętnym i obchodzić go będziecie jako święto do uczczenia Pana. Po wszystkie pokolenia w tym dniu świętować będziecie na zawsze. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Kielich przymierza to krew Zbawiciela. Kielich przymierza to krew Zbawiciela. Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. Kielich przymierza to krew Zbawiciela. Cenna jest w oczach Pana śmierć Jego wyznawców. Jestem Twym sługą, synem Twojej służebnicy. Ty rozerwałeś moje kajdany. Kielich przymierza to krew Zbawiciela. Tobie złożę ofiarę pochwalną i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem. Kielich przymierza to krew Zbawiciela.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, ja, ja otrzymałem od Pana to, co wam przekazuję, że Pan Jezus tej nocy, kiedy został wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy, połamał i rzekł: To jest ciało moje za was wydane. Czyńcie to na moją pamiątkę. Podobnie skończywszy wieczerzę, wziął kielich, mówiąc: Kielich ten jest nowym przymierzem we krwi mojej. Czyńcie to, ile razy pić będziecie na moją pamiątkę. Ilekroć bowiem spożywacie ten chleb albo pijecie kielich, śmierć pańską głosicie, aż przyjdzie. Oto Słowo Boże.
Bogu będą dzięki. Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. Chwała Tobie, Królu wieków. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Było to przed świętem Paschy. Jezus, wiedząc, że nadeszła godzina Jego, by przeszedł z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna Szymona, aby go wydał, Jezus, wiedząc, że od Ojca, że Ojciec oddał mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy i złożył szaty. A wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wody do misy i zaczął obmywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany. Podszedł więc do Szymona Piotra, a on rzekł do niego: Ty mi chcesz umyć nogi? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale poznasz to później. Rzekł do niego Piotr: Nie, nigdy mi nie będziesz nóg umywał. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, ale i ręce i głowę.
Powiedział do niego Jezus: wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć, bo cały jest czysty. I wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto go wydał, dlatego powiedział: nie wszyscy jesteście czyści. A kiedy im umył nogi, przywdział szaty i znów zajął miejsce przy stole. Rzekł do nich: czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy mnie nazywacie nauczycielem i Panem i dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeżeli więc ja, Pan i nauczyciel, umywałem wam nogi, to i wy powinniście sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy czynili tak, jak ja wam uczyniłem. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Siądźmy, posłuchajmy. Kiedy ludzie się kochają, wtedy chcą być bardzo blisko siebie. Dzisiaj Chrystus Pan chce powiedzieć: przylgnij do mnie i pragnij mnie. Tak jak ludzie zakochani chcą być blisko, chcą, żeby ta druga osoba pragnęła towarzystwa drugiej osoby, kiedy są w sobie zakochani. I z liturgii tych dni, które poprzedzają dzisiejszą mszę świętą, mogliśmy zobaczyć świętego Jana Apostoła, który w czasie Wieczerzy Paschalnej, gdy usłyszał: jeden z was mnie zdradzi, zaraz zareagował Piotr, zwrócił się do Jana, o kim mówi. Jan od razu położył głowę na piersi Pana Jezusa. Zrobił to tak, jak robią ludzie zakochani, bo zakochani są blisko, zakochani przytulają się i każdy gest bliskości wyraża tę miłość. I widzieliśmy właśnie obraz świętego Jana, który jako najmłodszy, najbardziej wrażliwy, okaz- zachowywał się trochę po dziecięcemu, można powiedzieć, bo dorosły człowiek do innej dorosłej osoby przytula się, ale raczej, raczej robi to.